Jesteśmy przy kaplicy przed Mielcem. Legenda głosi, że żołnierz radziecki oddaje serię strzałów z automatu do Matki Boskiej. Kula odbija się i zabija żołnierza. Prawdopodobnie ten żołnierz ukazuje się przejeżdżającym kierowcom trasą Mielec-Dębica. I właśnie jesteśmy tutaj z przyrządami i próbujemy sprawdzić to. Mamy powyłączane wszystkie światła, aby nasze kamery zarejestrowały jego widok. Idziemy drogą Mielec-Kolbuszowa. Legenda głosi, że przy tej drodze dwadzieścia lat temu matka zabiła i zakopała swoją córeczkę. Teraz ta córeczka ukazuje się przejeżdżającym kierowcom, zatrzymuje ich i prosi o pomoc, a następnie znika. Nasze kamery będą próbowały uchwycić tą dziewczynkę. Może nam się uda. Panuje tutaj ogromny dreszczyk emocji, przygnębienie, taki zimny nastrój. Za chwilę będziemy prawdopodobnie dojeżdżać do krzyży, gdzie zginęła trzyosobowa rodzina. Prawdopodobnie w tamtym miejscu ukazuje się duch tej dziewczynki. Może nasze kamery zarejestrują jakieś ruchy. Znajdujemy się właśnie nieopodal drogi, gdzie znajdują się trzy krzyże. Teraz będziemy czekać na ducha dziewczynki. Może nam się uda zarejestrować jakieś widoki, jakieś dźwięki. Naprawdę panuje tutaj taki przygnębiający nastrój. Coś tu naprawdę musiało być, to nie jest bajka, bo i było dużo zgłoszeń na policję, co można przeczytać także w internecie. Na razie, proszę Państwa, nic się nie dzieje. Czekamy. Będziemy dotąd, aż nam się uda zarejestrować jakieś znaki. Sprzęt cały czas mamy włączony.
Dobry wieczór Państwu. Znajdujemy się w Przyłęku koło Mielca. Jesteśmy w rejonie Trzech Krzyży. Tu legenda i ludzie mówią, że ukazuje się tutaj duch kobiety i my z ekipą właśnie czekamy tutaj ze sprzętem i próbujemy nagrać właśnie tego ducha. Nasze przyrządy teraz właśnie wskazują bardzo, bardzo, że coś może być. O, proszę Państwa, coś się dzieje, coś się dzieje. Widać właśnie jakąś białą damę w dali. Czyżby to było to? To będzie bardzo niesłychane. Jednak, jednak udało się. Nasze oczekiwania przyniosły sukces. Ach, ogromne emocje, ogromne emocje są, proszę Państwa. Zbliża się, ja też, też się oddalam. Z naszą ekipą znajdujemy się w Przyłęku w rejonie krzyży, przy których prawdopodobnie ukazuje się duch. Nasza ekipa jest rozstawiona tu właśnie na takim leśnym parkingu. Panuje cisza, taki jakiś przygnębiający nastrój. Nasze przyrządy wykazują bardzo dużą aktywność. Od czasu do czasu przejeżdża samochód. I teraz będziemy właśnie wyczekiwać białej damy, bo podobno w tym rejonie ta dama się co jakiś czas ukazuje. A dzisiaj właśnie są bardzo sprzyjające warunki i możemy ją zobaczyć. O, coś tam właśnie, czyżby to było to? Proszę Państwa, jakie olbrzymie emocje. Serce podchodzi aż do gardła. To jest coś nieprawdopodobnego. Aż widać, że kamera się trzęsie. Ja, ja troszkę odchodzę, bo ja jestem znawcą duchów, ale to jest, to jest bardzo niepokojące. O, ta dama zbliża się do mnie.